Dzień dobry Państwu. Jeśli tak jak ja, mimo całej miłości do Polski, nadal uważacie ją za państwo z tektury, to właśnie zyskaliśmy na to dodatkowe potwierdzenie. Jak zapewne słyszeliście, w środę 19 lutego w okolicach Poznania odnaleziono fragmenty rakiety Falcon 9 firmy SpaceX. Okazuje się jednak, że Polska Agencja Kosmiczna nie przekazała w skuteczny sposób ostrzeżeń przed spadającymi obiektami do Ministerstwa Obrony Narodowej. Dlaczego? Kuriozalne powody ujawnił wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz. Posłuchajcie.
Informuję.
Ale jak to agencja kosmiczna nie powiadomiła dobrze? Znaczy wiedziała, a nie powiedziała?
Sprawdziliśmy to bardzo. Wysłała na mail, który jest od pół roku nieaktualny.
Nie, nie, naprawdę?
No tak. To jest poważna sprawa i minister Paszyk, który nadzoruje, nie powoływał szefa agencji, ale podejmuje dzisiaj odpowiednie kroki w tej sprawie.
Ale nie, no ale, czyli
No to są, proszę Państwa, jakieś istne jaja. Tak właśnie wygląda państwo z tektury pod rządami Donalda Tuska. Oczywiście Kosiniak-Kamysz nie będzie żądał dymisji Paszyka, pod którego podlega agencja, bo Paszyk jest z jego ugrupowania. Na szczęście nikomu nic się nie stało, ale wyobraźmy sobie sytuację, w której ktoś zostaje poszkodowany. Jak wtedy wyglądałoby polskie państwo? Przecież to jest kpina. A jak Państwo skomentujecie te kuriozalne doniesienia? Czy też Was to przeraziło tak jak mnie? Napiszcie w komentarzu, czekam na Wasze opinie. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.